Zaczynamy ten tydzień od pysznej szakszuki i kawusi. Dziś jest troszkę ponuro za oknem i chyba pada deszczyk, ale jak byłam otworzyć drzwi Matiemu, to nie było aż tak zimno na całe szczęście, ale robię z tego powodu pyszną, rozgrzewającą szakshi. Do tego mamy bułeczki i Mati jeszcze kupił croissant, więc chyba sobie później zrobię na deserek z serem żółtym i z dżemem. Bardzo mi posmakowało to połączenie tutaj bułeczki z serkiem, nawet jakimś takim twardszym żółtym i, i z dżemikiem. Będę miała taki deserek. Czekam, aż mi się teraz pomidorki tutaj uduszą troszeczkę, żeby wbić jaja i będziemy jeść. Skończyłam na dzisiaj montowanie, chociaż z moim laptopem to dzisiaj była droga przez mękę, po prostu tak zamula, że już w pewnym momentach myślałam, że go rozjebę. Ale to jest chyba wina tutejszego internetu, bo próbuję dodać filmik od dwóch dni, on się dodaje w tle tak jakby i cała reszta mi przez to muli, więc jest masakra i tracę cierpliwość do niego. Teraz sobie dodam jeszcze TikToczka i akurat przed dziewiętnastą, więc robię sobie trening w domu. W ogóle <laughs> dzisiaj przez cały dzień nie wyszłam z domu, bo nie miałam takiej potrzeby, ale też padało, więc nie kusiło mnie, żeby wyjść na jakiś spacer czy coś. I teraz dalej nie wyjdę, zrobię sobie trening w domu. I akurat fajnie, bo Mati poszedł biegać, więc nie będę mu tu skakała nad uchem i sobie tutaj zrobię. Później jeszcze kolacyjka i będę mogła odpocząć, więc idealnie się ze wszystkim wyrobiłam. Kurczę, yy, mikrofon mi się rozładował, ale powiem Wam, że super się tak ruszać. Prawie każdego dnia zupełnie inaczej czuje się moje ciało i jestem dumna, bo dzisiaj rano chciałam robić treningu, bo chciałam zrobić na plaży, ale padało, więc nie chciałam iść i stwierdziłam, że zrobię sobie w domu. I był to pierwszy raz, kiedy mi się to udało, bo wcześniejsze trzy razy, jak tak stwierdzałam, to nigdy nie <laughs> zrobiłam tego treningu w domu, a teraz mi się udało, więc super. Naprawdę bardzo się cieszę.
Czy dzisiejszy dzień jest jakąś skończoną porażką? Nie mogę nic zrobić, nic dokończyć, bo a, dalej dodaje mi się filmik. Mm, kto by się spodziewał. B, przez to mój laptop kompletnie zamula. C, coś dziwnego stało mi się z plikami, które mam teraz w montażu i już nie wiem, jak temu zaradzić. Strasznie jestem wkurzona. Idę właśnie teraz na zakupy, głównie e, po warzywa. Jeszcze chciałam iść do Lidla, który jest dalej, ale no już nie dam po prostu rady, bo jestem tak cholernie głodna i chciałabym już coś zjeść. A stwierdziłam, że zrobię sobie dłuższy spacer do Lidelka, akurat dwadzieścia pięć minut na odstresowanie i zrobiłam takie dobre zakupy, że sama sobie zazdroszczę. W końcu będziemy mieć w miarę pełną lodówkę, bo wcześniej robimy, robiliśmy zakupy tak, że zawsze mi tam czegoś brakowało. Ja akurat fajnie się przeszłam, tylko że teraz z tymi wszystkimi zakupami muszę wrócić te drugie dwadzieścia pięć minut, a to jest trochę ciężkie. No ale trudno, głowa mi trochę odpoczęła. Właśnie wyszłam, żeby się odstresować. Stwierdziłam, że dłuższy spacer będzie lepszy, nawet jeżeli jestem tak bardzo głodna. Tylko że wyszłam na ten spacer odstresowujący i co? Ledwo co wyszłam z domu, jeden typ na mnie gwizdnął, a drugi zaczął na mnie trąbić i to chyba na pewno było na mnie, bo w tej jednej i w drugiej sytuacji nikogo innego nie było na tej ulicy i chyba to trąbnięcie to jeszcze nie wiem, mogłam zrobić coś i tak, nie tak, chociaż po prostu sobie szłam chodnikiem prosto, elegancko, przy drodze, nikomu nie zawadzając i nic innego nie jechało, nic innego nie szło, tylko ja, więc to kurwa na pewno było dla mnie. Ten gościu, co gwizdnął tak samo, tylko ja i on był, byliśmy na, na tym chodniku i to mnie tak zirytowało, bo ja tego na przykład nie rozumiem, no. Co to ma oznaczać? Co ja mam być, kurde, mega szczęśliwa, bo ty na mnie gwizdrzesz, czy trąbisz? No chyba nie. I to mnie zirytowało i ha, mogłam sobie o tym nie przypominać, bo tylko irytacja wróciła, ale mam jeszcze piętnaście minut do domu, więc akurat ochłonę tym spacerkiem. To jest moja torba, ale te zakupy są tak cudowne, że muszę wam pokazać. Jestem taka szczęśliwa z tych zakupów, że to jest hit. Nie wiem, czy to już jest starość, jak się cieszysz tak bardzo z zakupów w Lidlu? Nie wiem, moż, możliwe, możliwe, że tak generalnie. Lay's Oven Bake. Dla Adiego, bo ja ich nie lubię.
To są najlepsze chipsy. W sensie nie, są lepsze bataty, tylko i wyłącznie bataty, ale tamte bataty są tylko w Portugalii. Ale tutaj w Lidlu kocham te, właśnie one są warzywne. Mają marchewkę, seler, buraka i batatę. I nawet ten burak jest tutaj przepyszny. Już się nie mogę doczekać, aż wieczorem je zjem. Dalej mam kawę, taką, takie wielkie opakowanie i cieszę się, że znalazłam Dolce Gusto, bo wcześniej w Mercadonie kupiłam jakąś taką z Mercadony i ona była taka so-so, a to Cortado no znam z Polski, bo też mieliśmy ostatnio ekspres kapsułkowy w wynajmowanym mieszkaniu i była pycha, więc się ucieszyłam, że to znalazłam. Moje jedno z ulubionych win, Lambrusco. Akurat wzięłam czerwone, ale było jeszcze różowe i białe, ale to czerwone jest perfekto. Było za jakieś dwa trzydzieści, a w Polsce ja je kupuję za prawie cztery dychy, bo w Polsce bardzo rzadko widzę je w supermarketach i znajduję je najczęściej w Kocham Wino. Więc jest tutaj oczywiście, że musiałam wziąć patryczki Pedro. Yy, będę je robiła na patelni z solą, bo już tu takie robiłam. Brokuł, por, marchewki takie w paczce. Mamy tu fazę na chrupanie marchewek, więc wzięłam nam kolejną pakę. Mini pomidorki. Mascarpone dzisiaj do obiadu, bo mnie Mati poprosił. Burrata w ogóle była tutaj w jakimś takim zielonym opakowaniu. Mam nadzieję, że będzie git. Dwa skyrki wysokobiałkowe, bo tutaj chyba mam, wydaje mi się, że mam troszkę za mało białka. Sobie tego nie, nie liczę, ale tak mi się wydaje, bo właśnie dużo jem ziemniaków, jakichś takich przekąsek, bułek. Zazwyczaj one są z jakimś serem czy czymś takim, ale to jest mało, więc wzięłam trochę tych wysokoproteinowych. Wzięłam jeszcze pudding, wzięłam e, kwark i wzięłam e, serek wiejski. W ogóle zdziwiłam się, że tutaj jest i on też jest wysokobiałkowy. A i jeszcze jogurt pitny wysokobiałkowy, ale to bardziej dla Matiego, bo stracciatella to ja nie za bardzo lubię. Z nabiału mam jeszcze serki, takie okrągłe. Pamiętam, jak byliśmy dwa lata temu na Majorce, to je kupowaliśmy i jedliśmy po prostu takiego, takie przekąski, one były pyszne. Więc jak je zobaczyłam, to od razu wzięłam. Dalej wzięłam sos do makaronu. Ja zazwyczaj w Polsce kupuję same pomidorki, ale tutaj są takie, takie średnie te pomidorki. Nie ma muti, a muti to moje ulubione, więc wzięłam ten sosik. Zobaczymy, jaki będzie. Cieszę się też, że znalazłam pesto, bo nigdzie tu w tych takich hiszpańskich sklepach nie mogłam znaleźć, a miałam taki ocho-, taką ochotkę na makaronik z pesto, więc będzie robiony, ale nie dzisiaj, bo dzisiaj już się właśnie umówiliśmy na makaronik z tym i z dużą porcją warzyw. Dalej yy, wzięłam sól <laughs> zwykłą, bo ostatnio kupiłam sól i się okazało, że jest jakaś z czosnkiem i mi ten posmak czosnku nie do końca leży, więc kupiłam zwykłą. Kupiłam mm, cukinię. Chciałam powiedzieć kabaczek. Nie wiem sobie, czy to to samo, czy nie.
Ale cukinię, drugą paprykę, dwa jabłka, bo tutaj są tak pyszne, Boże święty, tak słodziutkie są te jabłuszka, że prawie codziennie mam na nie ochotę po prostu. Kupiłam, o, coś mi się chyba rozwaliło w ogóle, ale mam wegańskie żelki, to są moje ulubione, pyszka, te jogurtowe. Są też takie kolorowe w Lidlu, ale ja o wiele, o wiele bardziej wolę te jogurtowe. Kupiłam sobie maseczkę do twarzy w końcu, bo już nie robiłam ponad dwa tygodnie. Nie mogę się doczekać. Chyba dziś, Jezu, chyba dzisiaj wieczorem będę miała wieczór mistrzów. Maseczka, chipsy te warzywne, to wino i coś na YouTubie albo na Netflixie, jakiś film. O, wczoraj wypatrzyliśmy jakiś film do obejrzenia, to może to? Czy to będzie idealny wieczór? Wydaje mi się, że tak. No i to chyba wszystko. Tak, to wszystko. Muszę teraz to przenieść i rozkminić, co mi się rozwaliło zielonego. Więc moja grzyweczka dzisiaj jest super. W ogóle nie była układana, ja w ogóle nie mam make-upu, a jestem w leginsach do biegania i koszuli, a ci panowie na mnie gwizdali i trąbili, także... Rozpoczęliśmy dzisiaj dzień od poszukiwania miejsca z dobrym Wi-Fi, bo Mateusz musi sobie coś tam pobrać i nasz domowy nie, nie domaga, ale udało się dość szybko. Się okazało, że ta kawiarnia centralnie pod naszym domem ma bardzo dobre, więc akurat sobie tam wpiłam kawusię, poczytałam książkę, zjadłam bułę z awokado i mozzarellą, więc była taka dobra, najlepsza chyba ze wszystkich, które tu jadłam. A później dzień jak co dzień wyruszyłam do sklepu. Kupiłam ananaska, bo ostatnio wzięłam połówkę i wyglądał tak nie za ciekawie, ale zaryzykowałam i był tak dobry, że zrobię sobie właśnie ananaskę z truskawkami z jogurtem na takie drugie śniadanie pół lunch. Jezu, powiem Wam, że cały czas walczę z tymi plikami i już nie mogę. Chyba zaraz na poprawę humoru kupię sobie bilety lotnicze do Marrakeszu, bo i tak planujemy po tym, jak będziemy tutaj na tydzień jeszcze polecieć do Maroko, więc chyba zaraz to zrobię na poprawę humoru, tak myślę, a później pójdę biegać na odstresowanie, że to będzie dobry plan, żeby to zrobić w tym momencie. Zgadnijcie, gdzie idę? Oczywiście, że do sklepu, <laughs> bo wczoraj oglądaliśmy Książula i stwierdziłam, że zjadłabym takiego pyszniutkiego kebaba. I wpadłam na genialny pomysł, że przecież kupiłam tego seitana i sama sobie go zrobię pysznego, wegańskiego kebaba.
Muszę iść do sklepu po pity, ogórka do cacyków, bo zrobię takiego w ogóle z grillowaną cukinią i z cacykami i do tego seitan, pomidorek, cebulka. No, mam nadzieję, że będzie pyszny. No ale muszę iść do sklepu, więc wydaje mi się, że w tym vlogu, w każdym dniu będę w sklepie. Nie udało mi się kupić dokładnie takich pit, jak chciałam, ale kupiłam tortilki do wrapów, jeszcze paprykę do tej cukinii grillowanej dodam paprykę i ogóra do cacyków. Powiem Wam, że strasznie dziwny ten seitan. Taki jakby ma strasznie dużo wody, która z niego wypływa, jest taki glutowaty. Może o to chodzi, że on się po usmażeniu ta woda z niego wyparowywuje i co? I on się robi taki dobry. Jak na razie nie wygląda to dobrze, ale mam nadzieję, że będzie lepiej. Tutaj w ogóle w tortilkach mają takie fajne otwieranie. Na to się otwiera i można to sobie zawsze później złapać na naklejeczkę, bardzo fajne, nie wysuszają się. Pierwsza tortilka została skręcona i wygląda, no, pokaźnie bym powiedziała. W sensie jest maluszkiem, bo skręcę kilka takich dla każdego, ale pachnie wybitnie. Tortilki wyglądają zacnie, a do nich zrobiłam jeszcze papryczki z solą na patelnię. Teraz kosztuję pierwszy raz mojego kebaba. Troszeczkę za mocno przyprawiłam, więc jest ostry, ostry. Ale cacyki to niwelują, więc jest takie połączenie. No ale jest bardzo dobry. Te grillowane warzywa robią taką robotę. Mm. Teraz elegancko do kawusi wcinam sobie te pomarańczki, co kupiłam w czekoladzie i są lepsze niż te z Lidla, bo mają o wiele więcej soczku. Są przepyszne.
To był bardzo dobry wybór, żeby kupić, bardzo. Dotarliśmy dzisiaj do Malagi i jest z nami Jula! Przyszliśmy na pyszne śniadanko, a wcześniej jechaliśmy taką przepiękną, malowniczą trasą. Trochę znowu było mi niedobrze, ale to chyba przez to, że nie zjadłam śniadania i Mati co chwilę hamował tak. Dostaliśmy auto w automacie, a mieliśmy mieć manualną skrzynią biegów. No ale trudno, Mati dał sobie radę. Dojechaliśmy, przyszliśmy na śniadanie, czeka tu na nas Jula, bo rano wylądowała. Czy Mati kazał nam się zbierać, po czym stwierdził, że on tu musi jednak jeszcze zostać, bo musi coś naprawić w laptopie? Oczywiście, że tak i musimy teraz na niego czekać. A chcemy już iść na zwiedzanie Mercado. Mam całą listę vintage shopów, do których musimy pójść. One są mega fajne i tanie. Mam taką nadzieję, bo ostatnio jak byliśmy w Sewilli, to było drogie i to mi się nie podobało. Czekamy na Matiego i zaraz ruszamy. Właśnie jemy pierwsze pyszniutkie tapasiki i jeszcze czekamy na sangrię.
Te są Mati takie same.
Ej, są, są naprawdę dobre.
Wyglądałam, wyglądają przednio, przepięknie. Jeszcze tylko sa- jak?
Potem się wymiotuje, uważajcie.
Czemu wymiotuję?
No ja potem wymiotowałem.
Bo Mati tym wymiotował.
Ja jestem ciekawa, czy trafimy na ostrą, bo ich jest tu bardzo dużo. A ponoć jedna na ileś jest ostra.
To możliwe, że tak.
Ale ziemniaczki są genialne.
I czekamy jeszcze na sangritkę i dalej.
Ej, czekajcie, bo ja chcę zrobić i na, i na patatas Matiego, bo Mati zaczyna zżerać wszystko nasze.
Ile, ile kosztowały te ziemniaczki?
sześć pięćdziesiąt.
Właśnie, a podobno się nie dzielimy.
Straszne grubo.
Tylko, tylko pogryzie, a Mati już wziął po trzy ode mnie i od Julii.
To jest prawda akurat. Wziąłeś też wziąłeś z dwóch misek patatas?
Tak, tak.
Oj, oj, uwaga, to wasze.
Właśnie przyszła sangrita i jest pysznia. Na pewno jest pyszna i jest ogromniutka.
Trzeba ją wymieszać.
Wygląda przednio.
Oh my god, jestem taka zmęczona, ale już powoli wracam sobie do autka, żeby wracać do domku. Już po prostu ledwo idę. W sumie nie wiem czemu, bo nie chodziliśmy dzisiaj jakoś super, super dużo, ale tak mi zmęczenie dopadło, może przez mało snu czy coś takiego. Ale jest masakra. Cieszę się, że już wracamy, ale w ogóle tutaj Malaga jest prze, prze, przepiękna. Niby jest to duże miasto, jest piękne, ale jest tutaj tak spokojnie, żeby w ogóle nie czuć jakiegoś pośpiechu, żadnych z tych rzeczy, jest tak chillersko. Bardzo, bardzo, bardzo ładnie. Zaczynamy dzisiaj dzień dość późno. Idziemy na śniadanko pokazać Julii nasze bułeczki u pana z awokado i mozzarellką. I kawę, która nie jest zbyt dobra, no ale trudno. A później jedziemy na małpki, na Gibraltar. I mam nadzieję, że kamera i wszystko y, przetrwa te małpki. Pierwsza rzecz, jaką zrobiliśmy po przyjeździe na małpki, to jest przyjście do Maka.
Ej, to za...
No, to jest takie ziemniaczki.
Zamówiłam sobie McFlurry. Zamówiła jakieś takie.
To chyba coś źle im poszło.
Italian ziemniaczki i trzeba je posypać.
Strzał.
Ładnie to całkiem pachnie.
No.
I to trzeba tu chyba wsypać.
I to trzeba wsypać. To jest McShaker fries.
Ale...
Mega dobra. Mi bardzo smakuje, że tak dużo jest tej przyprawy.
O!
Jemy tu, idziemy na małpy. W sensie musimy jeszcze przekroczyć granicę. A trochę się tego boję, bo jeden osobnik nie wziął paszportu.
Bo już myślałam, że powiesz, że bo idziesz dosłownie z dwoma małpami.
Nie. <laughs> Nie, no tak naprawdę wziąłem ten paszport, ale musimy jeszcze przejść pana przez granicę.
<laughs> Sosa.
Chociaż nie wiem, czy oni tutaj tak sprawdzają. I będziemy się wspinać na małpki. I nawet nie wzięliśmy jedzenia z samochodu, żeby nam czasem nie zabrały.
Dlatego musimy się pożywić.
To już tak w maczku. Więc zaraz lecimy. Strasznie, strasznie się rozpadało, ale doszliśmy właśnie do rezerwatu z małpkami i zapłaciliśmy dwadzieścia pięć funtów za wstęp, więc trochę dużo i jeszcze pada, więc jest troszkę niefajnie. Ale dla małpek nawet warto. Idziemy teraz dalej pod górę. Robimy mały konkurs, kto jako pierwszy zobaczy małpę. I była tu cała instrukcja, co wolno robić, a co nie wolno robić i jak się powinno przy nich zachowywać. Więc idziemy dalej. Pierwszego małpera Mati zobaczył.
Jesteśmy w tak pięknym miejscu, tu jest po prostu prze, prze, prze cudnie, chociaż na początku się nie zapowiadało i było nam <laughs> trochę przykro, że musimy zapłacić te dwadzieścia pięć funtów, ale bardzo się opłaca. Jaskinia.
Małpa idzie na zamek. Dwa małpery tam idą.
Jaskinia jest prze, prze, prze cudna.
Są.
Później jeszcze jest skywalk i to wszystko jest w cenie tego biletu.
Tam.
I ten skywalk jest prześliczny, chociaż troszkę straszny, bliski, ale jest tu prze, prze, prze pięknie. Na szczęście udało nam się dotrzeć do naszej miejscowości, ale jesteśmy wszyscy tak wywaleni z kapci, że dobrze się zatrzymaliśmy, bo już myślałam, że zasnę. I weszliśmy po drodze do jakiejś meksykańskiej restauracji i będziemy pić meksykańską sangrię. Nigdy jeszcze czegoś takiego nie piłam, więc jestem ciekawa. Jest pyszne jedzonko. Jest ciemno w ciul, I know, ale chcę spróbować tej meksykańskiej sangrii. Mm, jest bardzo podobna. Mam wrażenie, że jest troszkę słodsza. I mam wrażenie, że ma taką kapkę tequili w sobie, ale taką kapkę, że dodateczek, ale jest mega.
Ciekawa.
No, no. Przyjechaliśmy do miasteczka w skałach, a później jedziemy na wspinaczkę. Taki mamy plan na dzisiejszy dzionek. I znowu jechaliśmy przez piękne, malownicze okolice. I teraz idziemy w poszukiwaniu kawy. Chcę napić kawusi, bo znowu zrobiło mi się niedobrze podczas tej drogi, bo się jedzie takimi serpentynami tutaj, ale za to są bardzo, bardzo, bardzo ładne widoczki. Przyszliśmy na przepyszne jedzonko, zamówiliśmy z Julą cukinię w miodzie. Jest prze, prze, przepyszna. Aż będę jej jeszcze teraz próbowała, bo Jula ją posoliła.
Jest chyba lepsza moim zdaniem słona, ale tylko z tej strony jest słona. Bo jest taka słodko-słona.
Nie jest lepsza.
To solę całość.
No, jest o wiele lepsza posolona, ale jest prze, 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 prze pyszna. I jakiś pan mi się wkradł w z tyłu.
Strasznie zgłębiłam i nie mogliśmy jechać na skałki, bo nie sprawdziłam, do której można tam wejść. I myślałam, że jakoś późno, a się okazało, że do piętnastej i już nie opłacało nam się tam jechać, bo była czternasta dwadzieścia, więc zmieniliśmy plany i przyjechaliśmy do Marbelli i jechaliśmy w ogóle przez takie luksury osiedle i się okazało, że to jest jakieś najbardziej luksusowe osiedle w całej Hiszpanii, gdzie jest dziewięćset hektarów po prostu góry przydzielonej na osiedle z wielkimi willami i mają tam wszystko, pola golfowe, stadniny koni, kluby, restauracje i w ogóle wszystko, wszystko. I przez to przyjechaliśmy do Marbelli i <laughs> pomyślałam sobie w trakcie drogi, że zjadłabym jakiegoś takiego bowla warzywnego. Przyjechaliśmy tu i co zjadłam? Sernik baskijski pistacjowy i wypiłam. Więc nie za bardzo to ma się do bowla, no ale no cóż, było warto, bo był pyszny. Odstawiliśmy już, no w sensie już jest przed dwudziestą trzecią nasze autko i niestety musimy czekać na pociąg do dwudziestej trzeciej, tam chyba dwadzieścia i siedzimy na całkowicie pustym lotnisku. W sensie to jest takie malutkie lotnisko, że latają tutaj tylko linie lotnicze, które latają po Hiszpanii pomiędzy lotniskami i <laughs> kolejny samolot jest o ósmej rano, a jest dwudziesta trzecia. Jesteśmy sami. Na całym lotnisku jest tylko chyba jakaś pani z ochrony, albo no, na pewno z ochrony, bo nawet nie ma nikogo z obsługi, check-inów czy takich rzeczy. Nikt tutaj e, nie siedzi. Jest plus z tego, że jesteśmy sami na tym lotnisku, bo jest cicho i mogę sobie oglądać YouTube'a nie na słuchawkach albo robić jakieś rzeczy na telefonie i nie muszę się przejmować innymi osobami dookoła, więc to jest plus. Ale na początku jak to weszłam, to było creepy, bo w ogóle w jednej połowie nie ma światła. Zostawiliśmy wcześniej Julę na autobus. I zrobiło mi się tak jakoś przykro, że aż się popłakałam. Tak po raz pierwszy poczułam, że jesteśmy w innym miejscu niż wszyscy nasi bliscy i no to dziwnie brzmi, bo widziałyśmy się dwa tygodnie temu i będziemy się widzieć pewnie za kolejne dwa, trzy tygodnie, ale po prostu się poczułam, jakbyśmy się rozstawały na nie wiem jak długo. I mam chyba coś takiego, że jakoś tak dworce autobusowe i pociągowe na mnie działają, że chce mi się płakać, jak kogoś tam odstawiam. Wiem, że nie będę go widziała tydzień, dwa tygodnie, to <laughs> jest mi tak dziwnie, tak pusto w środku i właśnie chce mi się płakać, aż się popłakałam. I sobie tak posmutaliśmy na, na odchody, a później jeszcze właśnie jechaliśmy I spóźniliśmy się na oddanie auta i nikogo już tutaj nie było, więc wrzuciliśmy kluczyki do skrzynki, mimo że nie dostaliśmy informacji, czy możemy tak zrobić. No ale mam nadzieję, że wszystko będzie git. W ogóle to było dziwne, że ani nikt do nas nie dzwonił, ani na bookingu nie napisał. No ale mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku. Jeszcze chwilka. Poczekamy na ten pociąg. Ale jestem taka zmęczona, że marzę tylko o tym, żeby się wykąpać przede wszystkim i położyć w łóżku. I cieszę się, że jutro się tak wyśpię, bo też strasznie mało spaliśmy przez te ostatnie trzy dni, bo była ona intensywna, no i była Jula, więc tak spędzaliśmy <laughs> czas nawet wieczorami. Jak byliśmy tak turbo zmęczeni, to jeszcze coś oglądaliśmy razem na YouTubie, ale było to super dni. Cieszę się, że faktycznie doszło to do skutku, że ktoś nas odwiedził.